Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Co jest?
Jezus, Żanetka, co ty zrobiłaś?
Teraz ja muszę usiąść i będzie...
Hejka wszystkim, o Boże, zrobiłam jeszcze raz live'a, bo nie widziałam w ogóle czatu. Hejo.
Pokaż kota.
O, ej, pokazać wam mojego, mojego kota? O, dobra. Pozdrawiam twoje króliczki. Mam pytanko, czy dzisiaj też grasz w Brookhaven? No spoko, możemy teraz na live to zrobić. Tylko, ej, chcecie, żebym pokazała mojego kota? Jak się nazywa twoja kuzynka? W realu?
Real.
Eliza.
Real to Eliza. Nazwisko Topór.
Ej, nie podawaj! Nie podawaj lepiej, bo, bo cię będą stalkować na Facebooku.
A co mam? No stalkuję.
Wystalkują cię. Ehm, pozdrawiam Dżęziarę.
Jaki? Odpadł mi jeden tip.
To sobie przykleję. Dobra, pokazać tego kota? Tak, okej. Czekajcie, mój kot jest w legowisku po, ps- po psie, proszę nie wnikać. Ale tak ono wygląda.
Idźcie kolbać.
Czekajcie. I co mój kotek. Czekajcie. <laughs> Jezu, jak patrzy. Kurczę, znowu czatu nie widzę. No. Ej, biorę coś walnie. Czemu ten czat się wyłącza cały czas? O, dobra. Pozdrawiam Nelę. <laughs> Czekaj, bo się nogę widać tam stópki. Nic za darmo. Pozdrawiam twoją B F F Olę. Kurczę, znowu mi się czat o.
Um,
Masz sweet kotka, dziękuję. Proszę nie wnikać, czemu on jest w legowisku dla psów. E, tak.
to było legowisko dla Soni.
Tak.
To jest stare legowisko, ale no.
Widzisz?
Tak, o co? A w ogóle ten kot się nazywa Żanetka. Piękne imię, tak, Żanetka. Jak ten Nela ma y, Krystynkę, Justinkę i Grażynę żabki w Toca Boca, ja mam y, Żanetkę, kotka. Tak. Pozdrawiam Zuzię. Pozdrawiam Olę Łukasik. W ogóle najlep- najśmieszniejsze jest to, że ten kotek po prostu sobie, przy... ona urodziła małe kotki u mnie w garażu i nie wiem, i jakoś sobie chodziła po polu po prostu. No i ja w pewnym momencie zaczęłam jej przynosić jedzonko i ona jakoś do mnie podeszła i się oswoiła. I weszła mi do domu, <laughs> więc o Boże. O nie, dobra.
Nie weszła do domu, tylko nie wahała się, czy wejść.
Czekajcie. Pozdrawiam Zuzę. Z Zuza. Dobra. Kurczę. Ej, nie mogę na tym tablecie nagrywać, to jest normalnie jakiś koszmar. <clears throat> No. Czemu masz tylko na jednej ręce tipsy? Bo mi nie starczyło na drugą. <clears throat> Bo sobie wykorzystałam. I ciężko mi jest przykleić. Ja sobie ogólnie dokupię tipsy, więc będę miała na dwóch może, ale... Ale na razie mam tylko na jednej, bo mi nie starczyło. Bo jeszcze moja kuzynka wzięła na drugą rękę. <laughs> O Jezus. Nieważne, mój pies ma kocie legowisko. No, w sumie co to, to, co to ma za znaczenie? Ważne, żeby było wygodne. O Jezus.
Jezu, jakie twarde to legowisko.
A kotu się podoba. Julka, zrobić na live spotkanie z widzami na Brookhaven? No mogę zrobić, czekajcie. Tylko że ja już tak nie dodaję za bardzo. Trzy osoby mogę dodać.
I potem dodasz wszystkim.
Dobra, cztery. <laughs> Mam podobnego kota. No bo to jest ten dachowiec, to podobne są te koty.
Chlebek. Chlebek.
To jest chlebek.
Piekarz go piek.
Kucharz, piekarz go tak upiekł, że gdzieś jest surowy, gdzieś tam jest idealny, a gdzieś tam spalony. Dobra.
Tak go piek. Tak, tak go piek.
W ogóle popatrzcie.
Tak go piek.
Popatrzcie, jaki mam piękny, Ym, ten. Do basenu, bo mamy basen, taki mega fajny.
Chodźmy się przejść na płe.
Dobra, tylko nie wiem, czy będzie internet.
Nie wiadomo.
Na sadzie nie będzie raczej. O Boże.
No.
Boże, syf. <laughs> Czekajcie. Możemy się przejść na taras ogólnie, ale nie jakoś tak bardzo ten. Spróbujemy, ok? Ale zobaczymy, bo mogą być lagi.
Każdy będzie lagi momentami.
Czekajcie. Czekaj, bo nie mogę przełączyć w ogóle internetu. Mnie to wkurza. Dziadek jest. Dobra, trudno. Dobra. Pozdrawiam Lenka Żabka. Pozdrawiam. Teraz mi jest fajnie. No i czat, czatu nie ma. Nie, wychodzę.
A Zosia, a Zosia będzie, czy jutro przyjedzie? No nie wiem.